Niektóre linie lotnicze są w stanie zrobić niemal wszystko, by zwrócić uwagę pasażerów. Promują w ten sposób własny biznes, a przede wszystkim powiększają portfel. Cześć wszystkim, zapraszam na kolejny odcinek. Sami zobaczcie, jakie mają pomysły. Loty specjalne dla nudystów od dwa tysiące ósmego roku oferują swoim klientom linie lotnicze z Niemiec. Po zakupieniem biletu w drodze na gorące piaski pasażerowie muszą spełnić tylko jeden warunek – rozebrać się do naga. Oczywiście kto chce, bo nie jest to wymagane, można rozebrać się już na miejscu. Mimo wszystko turyści bardzo chętnie z tego korzystają. Ze względów bezpieczeństwa w ubraniach zostają jedynie piloci i stewardesy. Pomysł liniom lotniczym podsunęło Stowarzyszenie Nudystów. Na pierwszy rzut oka jest to zwyczajny lot, zdanie bagażu, odprawa i droga na pokład. I tu kończy się standardowa procedura. Chętnych na loty nie brakuje, bilety można zarezerwować za około trzysta dolarów za noc. Loty do Nowej Zelandii to bardzo długa i męcząca podróż dla pasażerów. Samoloty Air New Zealand zbliżone są do pięciogwiazdkowego hotelu i mają w swojej ofercie trzy miejsca zamiast dwóch. O co w tym chodzi? Chodzi o nic innego jak cuddle class, czyli klasę przytulankową. Fotele rozkładają się w tapczanik i dwie osoby mogą się przespać, nie czując mrowienia w nogach i sztywnego karku. A to przecież nieodłączny element długich lotów w klasie ekonomicznej. Fotele się rozkładają, dlatego można też na nich normalnie siedzieć. Opcja łóżka to idealne rozwiązanie dla par lub rodzin z małymi dziećmi. Kulula Airlines jest południowoafrykańską tanią linią lotniczą z siedzibą w Johannesburgu. Co w niej takiego niezwykłego? Otóż firma posiada miano najbardziej wyluzowanego przewoźnika świata. Kulula oznacza łatwo, swobodnie i właśnie takie mają być te linie. Samoloty są pomalowane w bardzo specyficzny sposób. Na jednym z Boeingów można znaleźć informację, co dokładnie znajduje się w danej sekcji maszyny. Firma ta od początku stara się pokazać swoją odmienność od konserwatywnych linii lotniczych. Humor dopisuje również pilotom, którzy informują pasażerów w nieco inny sposób. Linie Kulula mają przyjemność ogłosić, że posiadamy najlepsze stewardesy. Niestety żadna z nich nie znalazła się w tym samolocie. Poduszki waszych foteli mogą posłużyć jako boje ratunkowe. W razie lądowania na wodzie płyńcie w stronę brzegu i weźcie je ze sobą z naszym pozdrowieniem. Vietjet Air to pierwszy prywatny przewoźnik w Wietnamie. Zasłynął z tego, że jego usługi promują piękne i ciągle uśmiechnięte stewardesy ubrane jedynie w bikini. Loty w ciepłe kraje są dla przykładu umilane pasażerom tańcami pań w egzotycznych strojach. Choć takie atrakcje nie towarzyszą wszystkim lotom, to wietnamski przewoźnik cieszy się ogromną popularnością, o czym świadczą miliardowe dochody. Zdecydowano się organizować takie pokazy przy okazji ważnych wydarzeń, na przykład świąt lub otwarcia nowych połączeń. Pomysł był strzałem w dziesiątkę, a szefowa przedsięwzięcia została pierwszą miliarderką w kraju. Przewoźnik wydał też kalendarz opatrzony zdjęciami stewardess. Klienci mogą zatem cieszyć się ich wdziękami nawet w zaciszu własnego mieszkania.
W życiu bywa zbyt wiele monotonii, dlatego każda forma oryginalności jest na wagę złota. Tak zwane anime mają miliony fanów na całym świecie, więc tylko kwestią czasu było, aż któraś sięgnie po ten popularny motyw na kadłubie swojej maszyny. Jedna z japońskich linii lotniczych do czternastego maja dwa tysiące szesnastego roku miała w swojej ofercie przelot samolotem wymalowanym w kolorowe obrazki Pokemonów. Czyli dosłownie niedawno ostatni Boeing wycofał wszystkie atrakcje ze swojej oferty. Pasażerowie podczas lotu mogli doświadczyć wielu urozmaiceń. Mundury stewardess, zagłówki, pojemniki na żywność, wszystko było udekorowane w Pikachu i inne zwierzaki z serii poprzez przylot samolotu do hotelowego pokoju pełnego gier i gadżetów z Pokemonami. Kto się załapał? Czekam na wasze komentarze. Napiszcie, którymi najchętniej byście się przelecieli. Subskrybujcie kanał, wbijajcie na Face'a. Dzięki, do następnego.